Kamienne groty strzał w Uzbekistanie sprzed 80 tysięcy lat. W Obi-Rahmat w północno-wschodnim Uzbekistanie znaleziono...
To znaczy, powtórzę z podkreśleniem. Kamienne groty strzał.
Tak.
Nie kamienne groty, strzał.
Nie. Po prostu właśnie w tym, że Obi-Rahmat w Uzbekistanie znaleziono różne narzędzia i jakieś drobiazgi, które pominięto na początku, ale zebrano. I badacze powrócili, jak to się często zdarza.
Wykopaliska w magazynach. <laughs> Nie jedną rewelację przyniosły i o paru żeśmy mówili.
No i przyjrzeli się tym mikrolitom tak zwanym i wyszło, że to są malutkie grociki. A takie malutkie grociki trójkątne to jedynie pasują, no tak naprawdę nie jedynie, no najlepiej, no i sensownie to pasują do strzał. I póki co kompletnie nie wiadomo, kto je tworzył.
Ale wiadomo kiedy.
Wiadomo kiedy, 80 tysięcy lat temu, więc jest szansa, że...
Czyli może neandertalczyk szył z łuku.
O, no właśnie. No właśnie.